Wczoraj zrobiłem już o tym live, ale zrobiło się zbyt zabawnie, więc teraz na poważnie. Moja była dziewczyna Hanna Maria Zagulska oskarża mnie o grooming. To są poważne oskarżenia de facto o pedofilię. Czy przesiaduję na placach zabaw, żeby zaprzyjaźniać się z dziećmi, a następnie częstować je narkotykami i wykorzystywać seksualnie? Jeszcze jak! A jednak niektórzy chyba naprawdę tak myślą. Wszystko zaczęło się od tego, że moja dziewczyna skomentowała TikToka Hani o związku 40-latka z 20-latką. Czemu pomyślała, że to o nas? Nie wiem, <laughs> ale też tak pomyślałem. Może temu, że Hania często mówi i pisze o mnie na swoich social mediach. Albo temu, że po tym jak Oliwia skomentowała tego TikToka Hani, Hania udostępniła zdjęcie z jej profilu na swoich storiesach. Było tam nasze wspólne zdjęcie. Bo na storiesach była też długa opowieść o groomingu w środowisku literackim i w jej własnej rodzinie. Na podsumowaniu wkleiła czyjś komentarz. Nie wiem, jak można być tak odklejonym od rzeczywistości, żeby tyle osób zranić, nie zajebać i nie zajebać się ze smutku. Oraz swoją odpowiedź. Trzeba dużo ćpać. Nie wiem, o kim to było, na pewno nie o mnie. Hania zapewnia, że jest pogodzona z naszym rozstaniem i nie obchodzi ją moje życie. Dlatego nagrała 5 TikToków w odpowiedzi na moje komentarze, żeby wszyscy wiedzieli, że jako zdrowiejąca z uzależnienia osoba nie jest winna ani przejęta faktem, że mam nową dziewczynę. Dlatego udostępniła jej profil na swoim Instagramie i napisała, że zaprasza ją na spacer. Oliwia odpisała, że chętnie pójdzie, Hania ją zablokowała, a na TikToku tłumaczyła, że nie jest zainteresowana spotykaniem się z tak młodymi osobami. Trochę tego nie rozumiem. Czy tak chce pomagać ofiarom rzekomego wykorzystywania, groomingu, przemocy ze strony starszych mężczyzn, pseudofeministów, co nocami wysiadują na placach zabaw, żeby zaprzyjaźniać się i częstować narkotykami małe dziewczynki? Naprawdę nie wiem, czemu pomyślałem, że ten TikTok jest o mnie. Z pewnością mogłem darować sobie kolejne komentarze, ale trochę się zdenerwowałem. Może rzeczywiście mam paranoję od ćpania, wydaje mi się, że wszystko jest o mnie, przecież ona tylko wrzuciła zdjęcie mojej nowej dziewczyny ze mną na swojego Instagrama, żeby ostrzegać młode osoby przed przemocowymi zachowaniami w środowisku literackim, na placach zabaw i w rodzinie. Nie wiem, dlaczego ktoś miał myśleć, że to jest o mnie. Hania tylko dzieli się swoją historią zdrowienia, opowiada o swoich licznych byłych historii i historiach przemocy. Wielu jej ex było u Stanowskiego, walczy w MMA i otwarcie mówi o zażywaniu substancji psychoaktywnych. Można ich wymieniać na pęczki. Najwyraźniej moi znajomi też mają obsesję od ćpania, bo regularnie podsyłają mi screeny o przemocowym byłym Hani, w którym odnajdują podobieństwo do mnie. Nie wiem czemu. Może to Krzysztof Gonciarz ukradł jej psa i kazał się wyprowadzić z domu. Może miała z nim drugą rodzinę. Gdy ja byłem taki naćpany po tym, jak już zmusiłem ją do zażycia tych wszystkich narkotyków, nawet nie pamiętam jej nieobecności. Podobno tyle ćpałem, że nie byłem w stanie przyjść na obiad do znajomych.
O zaproszeniu dowiedziałem się rok później. Hania ponoć tłumaczyła, że bez sensu mnie zapraszać, bo nie wytrzymam bez mefedronu. Szkoda, że nie pamięta, kto jej gotował. Słyszałem nawet gorsze rzeczy. Podobno ją pobiłem, gdy spuściła moje narkotyki w zlewie. Niektórzy znajomi przestali się do mnie odzywać. Dopiero wiele miesięcy później dowiadywałem się, co im Hania mówiła. Obcy ludzie na Twitterze pytają mnie, czemu zmuszałem Hanię do narkomanii. Nie wiem, czemu tak myślą. Wszak Hania przyznaje, że jej problem z używkami zaczął się 10 lat temu, a my znamy się raptem od 3. Dlaczego miałbym marnować dobre narkotyki na osoby, które nie mają na nie ochoty, skoro sam mogłem je wziąć? Przecież wiadomo, że lubię. <laughs> Naprawdę nie wiem, skąd ludziom przychodzą takie rzeczy do głowy. Nie utrzymujemy z Hanią kontaktu od prawie 2 lat. Zablokowałem ją prawie wszędzie, bo nie widziałem powodu, żeby czytać i oglądać rzeczy, które co prawda nie odnoszą się do mnie, ale wiele osób tak może pomyśleć. Jestem chyba jedynym publicznie znanym eksem Hani. Ale ona nie pisze i nie mówi o mnie. Nagrała tym 5 TikToków, a potem mnie zablokowała, bo <laughs> nie ma ze mną już żadnego problemu. <laughs> Staram się nie mieć kontaktu z Hanią, bo trochę się jej boję. Przez 3 miesiące próbowałem się z nią umówić, żeby odebrała resztę swoich rzeczy z mojego domu, ale ciągle nie mogła, choć mieszkamy w tym samym mieście. Gdy spotkałem ją w pociągu i zapytałem, kiedy je odbierze, powiedziała, że mam je spalić. Nie spaliłem. Wysłałem do jej mamy, to były dobre rzeczy. Podobno wiszę jej pieniądze i naruszam jej prawa autorskie. Rzeczywiście razem z Hanią napisaliśmy kiedyś książeczkę dla dzieci. Książeczka spodobała się dyrektorce Teatru Powszechnego w Łodzi. Hania za adaptację dostała kilka tysięcy. Negocjowałem te stawki, bo pracuję w wydawnictwie, które wydało tą książkę. Hania poczuła się pominięta i zrobiła zrzutkę na prawniczkę, która wysłała wezwania przedsądowe do mojego pracodawcy i teatru, bo pominęliśmy ją w negocjacjach, bo ponoć pominęliśmy ją w negocjacjach i zgodziłem się na zmianę imienia bohaterki książki. Rzeczywiście pani dyrektor teatru zadzwoniła do mnie, czy mogą zmienić to imię, bo mają w innej sztuce bohaterkę Darię. Powiedziałem, że nie ma problemu. Nie wiem, czemu nie zadzwoniła do Hani. Ale wysyłać wezwania przedsądowe wydawnictwu, dzięki któremu wydała swoją pierwszą książkę i teatrowi, dzięki któremu debiutowała na łamach na scenie, bo zmieniono imię bohaterki. <laughs> Trochę nie rozumiem. Ja tam się cieszyłem, że jest adaptacja, a imię nie miało znaczenia dla przekazu. Gdy poznałem Hanię, wydawało mi się, że nikt tak dobrze mnie nie rozumie. Teraz sobie myślę, że czy w ogóle jest osoba, której tak bardzo nie rozumiem. Gdybym ja się sprowadził z dziewczyną do jej miasta rodzinnego i ona strasznie by mnie skrzywdziła, to raczej bym się wyprowadził.
Hania ciągle mieszka w mojej rodzinnej Zielonce. Spotykamy się czasem w pociągu i udajemy, że się nie znamy. <laughs> Czasem potem ktoś mi wysyła TikToki albo screeny z Insta, które nie mają nic wspólnego ze mną, tylko generalnie piętnują przemoc. Jasne, trzeba piętnować przemoc i wykorzystywanie, ale nie tylko faceci są toksyczni, dziewczyny czasem też. Długo nie chciałem wypowiadać się na temat Hani, tylko znajomym skarżyłem się na całodobowe awantury, które zaczynały się na przykład od tego, że wkładałem noże do zmywajki. A noże w zmywajce się tępią! Wiedzieliście? Awantury kończyły się na tym, że jestem taki jak wszyscy, wszyscy jej przemocowi chłopacy, pseudofeminiści, nadużywający narkotyków i wykorzystujący swój przywilej i dziewczyny oczywiście. Czasem myślę, że ona rzeczywiście nie mówi o mnie, tylko o wszystkich, którzy ją skrzywdzili i łączą się oni w postać jednego wielkiego, złego krzywdziciela. Ale ludzie jakoś nie myślą, że chodzi jej o archetypowego złego. Wiele osób myśli, że to ja. Oczywiście też miałem wątpliwości, zaczynając się spotykać z dużo młodszą dziewczyną poznaną na Wiksapolu. Długo jej tłumaczyłem, że to nie jest dobry pomysł, tak długo <laughs> aż się zakochałem. Mamy dobre intencje, nie chcemy się krzywdzić. Oliwia żartuje, że nie mogę jej wykorzystać seksualnie, bo jej i tak ciągle chce się ruchać. Czy to jest grooming, a ja deprawuję dzieci? Jakoś nie sądzę. Ale nie chcę mówić o swojej byłej tylko źle, zawdzięczam jej kilka dobrych rzeczy. Wysłała mnie na terapię, terapia bardzo mi pomogła. Po pół roku zrozumiałem, że połowa moich problemów jest problemami Hani i kiedy się rozstaniemy, będę miał o połowę mniej problemów. Tak rzeczywiście się stało. Hani zawdzięczam też psa. Bardzo kocham Humusa. To ona chciała, żebyśmy go wzięli, ale formalnie to ja zostałem jego opiekunem, bo mam warunki. Stwierdzenie, że go jej ukradłem, jest mocno przesadzone. Tylko raz po rozstaniu poszła z nim na spacer i nigdy więcej się nim nie interesowała. Nie dorzuciła do karmy, nie prosiła o zdjęcie. Hani zawdzięczam też, że przestałem ufać kobietom. A może w ogóle ludziom. Przestałem być taki łatwowierny. Stałem się mądrzejszy. Już nie chcę być sędzią ani prokuraturą. Nie oceniam, bo mnie tam nie było przeważnie. Bo wiem, co mnie spotkało. <laughs> Miałem być jej wymarzonym chłopakiem. Jestem najgorszym potworem. Przepraszam. Nie ja, Krzysztof Gonciarz, albo jakiś inny bliżej nieznany zawodnik Pato MMA deprawujący dzieci, z którym była w związku, ale byłem tak naćpany, że go nie zauważyłem w naszym domu, znacznie większym wszak niż przewiduje mój felieton. Po roku z Hanią przez kolejne dwa bałem się wchodzić w związki. Ciągle trochę się boję. Teraz, gdy się w końcu zakochałem i mam dziewczynę dłużej niż 2 miesiące, dowiaduję się, że jestem pedofilem. Cóż, Haniu, chyba musisz przeprosić. Albo teraz ja będę musiał zadzwonić do prawnika. Numer mam.